No nie, dwadzieścia minut. Będzie? O, witam, witam, dzień dobry. To w tej sekundzie włączyłem. Ale dzisiaj robiłem jeszcze dwa wejścia wcześniej. Dzisiaj wcześniej, bo dzisiaj piątek miałem czas. Tylko jest mały problem. Jest mały problem, mam bardzo mało baterii. Ale zobaczymy, najwyżej doładuję. No, dzisiaj, dzisiaj byłem na takim malutkim, małej wycieczce rowerowej i podziemia Wrocławia. Znaczy nie zwiedzałem, bo tam się nie da wejść, ale byłem przy samym wejściu do owych podziemi. No, także chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo byłem tam dość dawno temu. I no i tak właśnie się dzisiaj tam udałem w te podziemia. Nie, no tam oczywiście nie wejdziemy, bo jest krata, także. Ale jeszcze się tam kiedyś wybiorę. Okej, no to nie będzie, nie będzie problemu, kiedyś zrobię jeszcze. Pewnie tam jeszcze się wybiorę, jak będzie trochę lepsze światło, bo to dzisiaj już tak pochmurno i wieczorem to tam mało co było widać. <laughs> No. Także zobaczymy. Zobaczymy jak w weekend, bo coś wydaje mi się, że jutro może padać. Nie wiem, w, sobo- w niedzielę ma być chyba ładniej trochę. Także jeszcze się zastanowię, co robić, czy jechać dalej, czy jechać z Wrocławia gdzieś wybyć. No to często bywa, bywa tak, że ja wyjeżdżam bardzo późno na takie wycieczki dalsze poza... Tak jak się wsiada w auto, gdzieś jedzie, no to lepiej rano, ale mi się nie chce rano jeździć. No.
<laughs> Nie bardzo mi się chce rano. No nie jestem taki chętny do wstawania. Jak trzeba, to oczywiście wstaję, tak? Ale, ale jak tak przychodzi weekend, to nie zawsze się chce wstawać. Jak do tego doszło, nie wiem. No, także, o, kotek. Także teraz właściwie to już jest taki koniec mojej wycieczki dzisiejszej. Troszkę jeździłem od, od osiemnastej czy od siedemnastej trzydzieści, nie wiem. No teraz po dwudziestej pierwszej, także kawałek objechałem, ale jest bardzo fajna pogoda. Nie jest zimno, nie ma wiatru, także człowiek nie marznie. Ostatnimi dniami no to już tak rzeczywiście było chłodno o tej godzinie, a teraz fajnie jest. No jeszcze rowerek. No, a Wrocław, słuchajcie, jest, Wrocław ma to do siebie, że takie różne fajne, tajemnicze miejsca znikają, nie? Z czasem. Jest ich coraz mniej. Czas leci i różne fajne obiekty się po prostu znikają z, z krajobrazu miasta, no bo wchodzą różni inwestorzy, tak, zabudowane są tereny. Naprawdę Wrocław się niesamowicie zmienił. Naprawdę, to jest nieprawdopodobne. Byłem w tak zwanym porcie Popowice dzisiaj, to znaczy porcie, to tam już nie ma portu oczywiście, ale pozostałości są. Jest taki wielki basen portowy jeszcze. No ale to podejrzewam, że nie wiem, czy oni to zasypią, może nie, może to zostanie wykorzystane jakoś tam. Ja nie wiem, nie wiem zresztą, co, jakie są plany zagospodarowania na ten teren. Ale takie wiecie, tuż obok wielka budowa, nie? Także gigantyczne osiedla mieszkaniowe tam powstają, gigantyczne. Takie wrażenie to robi przytłaczające trochę. Ta, ten Wrocław się przesta-, znaczy on nie jest już taki ciekawy, tak? Bo jak wjedziemy w takie nowoczesne osiedla mieszkaniowe, no to tam nie ma czego zwiedzać, tak? Tam nie ma nic ciekawego, tam nie ma żadnej historii, tam nie ma nic, no są po prostu nowe domy. No one są potrzebne dla ludzi, no to jest właśnie też dobre, ale no pod warunkiem, że jakieś, jakiś tam standard jest, tak? Ludzki, że tak powiem, w tych domach. No i to takie o. A, z Warszawy, o. Ja nigdy nie byłem w Warszawie, ale dziękuję, ja pozdrawiam z Wrocławia, też dobra pogoda. Nigdy nie byłem. A Wa- Warszawa mnie w jakiś sposób i no tak inspiruje, fascynuje, tak? Swoją wielkością, swoją historią. Ale nigdy tam nie byłem. Warszawa na mnie zawsze robi wrażenie, jak ją gdzieś tam widzę, nawet na mapie. To jest taki, taki punkt specyficzny w, w historii naszego kraju i w geografii. No, ale nie dane mi było jeszcze tam udać. Patrzę na książki, ale nie ma nic.
No proszę Państwa, mamy maleńką ankietkę o pogodę. Czy wieje u Was wiatr? Takie małe pytanie. No oczywiście nie, ankiety YouTube'owe mają to do siebie, że są mało precyzyjne, tak? Tam ciężko jest o precyzję. No ale powiedzmy, że jest jakaś tam tolerancja. No jak taki delikatny wietrzyk wieje, no to powiedzmy, że nie wieje. <laughs> Ale jestem ciekawy, jak po prostu w Polsce wygląda ta kwestia, bo tutaj przestało wiać w ogóle. O, patrzcie, jaki ten. Chyba mam brudne te yy, obiektyw mam upaćkany, skoro takie o promienie idą od tego. Czekajcie, moment. Tak, wyczyścimy go. No dalej jest źle, czekajcie. Moment. Kurczę. Dobra, musia, musiałem ten. Musiałem wyczyścić obiektyw, bo jakiś był zapaskudzony. Dobra, jadę jeszcze w jedno miejsce. No i zobaczymy, co tam zastanę. Ja nie mogę sobie miejsca, jak, jak jest chwila wolnego, to ja muszę się ruszać, ja muszę gdzieś jeździć, muszę, muszę gdzieś, yy, a to na wycieczkę jechać, a to gdzieś chodzić, a to rower biorę. Nie lubię w miejscu siedzieć. Jestem taki, znaczy ja jestem z natury leniwy bardzo, ale jak już ruszę, jak, jak już jest możliwość taka, no szczególnie fajna pogoda, to, to nie mogę sobie, nie mogę usiedzieć w miejscu i gdzieś tam latam ciągle, wstaję, chodzę. No więc tak latam po nocy, włóczę się tak po tym Wrocławiu. Jak do tego doszło, nie wiem. No i to takie, wiecie, tak to wszystko, wszystko to leci czas, zaraz koniec, zaraz połowa roku, wakacje zaraz, maj się skończy, nie? Dwa miesiące niecałe. W sumie można powiedzieć, że półtora miesiąca do, do wakacji zostało. Niesamowite to jest. Niesamowite. A przed chwilą był nowy rok. No, to przerażające to jest, jak ten czas leci. Masakra. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. No. Jakie kolory w ogóle.
No, także dzisiaj byłem w tym, nad tym, nad tą Odrą, nad Odrą też byłem. Fajna woda, taka jak zwykle zmętniała. No, dzisiaj tematu żadnego nie ustawiłem, bo tak sobie myślałem, żeby jakiś temat ruszyć, ale jakoś nie miałem weny do takiego konkretnego tematu do omawiania, ale troszkę tego Wrocławia tam. Chciałem, chcę na przyszłość jakiś lepszy internet załatwić, ale to zobaczymy. Tutaj mam umowę na, jak, na ileś tam to, żeby była też lepsza jakość, bo to ten internet jest za słaby po prostu. No, jak w domu robię tam pod światłowodem, no to dużo lepsza jakość jest, a tutaj to widzicie jak to pikseloza, taki kalkulator wychodzi. No, także wymyślę jakiś, inaczej powiem, nic nie wymyśliłem na jutro i nie wiem, czy coś wymyślę. <laughs> Znaczy w sensie, czy gdzieś pojadę, tak? Czy będę tu ślęczał we Wrocławiu. Ja jestem trochę tym Wrocławiem już zmęczony, bo to człowiek tutaj mieszka, cała zima, cała jesień się tu siedzi. No jest takie... O kurde, śmieci zabrali. Czekajcie. No, prawie, prawie, że już nic nie ma. Eee, szkoda. Ale dobra, podejdziemy. Nie, to nie ma nic. Nie, dobra, nie pod to rower stoi. Rower miejski. Siema. Siema, witam, witam. No, słuchajcie, mamy... O, dziękuję. Mamy siedemnaście, mamy siedemnaście głosów w ankiecie. Bardzo mi jestem, jestem wdzięczny Państwu za takie wspaniała, wspaniałą aktywność. Dawno takiej nie było. siedemnaście głosów. No, to jest coś. Czy pytanie, czy wieje u Was wiatr? <laughs> Ja wiem, że to nie jest najmądrzejsza ankieta, jaka może być, najmądrzejsze pytanie, ale tak właśnie wymyśliłem dzisiaj w ostatnim wejściu na żywo z Wrocławia. Proszę Państwa, z ulic nocnych, wieczornych Wrocławia, dzielnica fabryczna, osiedle Oporów. O, ja wiem, co zrobię. Kiedyś zrobię ankietę z pytaniem, czy jest ktoś z osiedla Oporów. <laughs> To jest dopiero. To jest dopiero, słuchajcie, pytanie.
Ja pozdrawiam z Wrocławia, widzę siebie przez okno. O, no, no to właśnie bardzo często, właśnie bardzo często ktoś mnie widzi przez okno i mnie pozdrawia, także ja cię również pozdrawiam. Jestem tak znany, że nie ma dnia, żeby ktoś mi właśnie nie uświadomił, że mnie widzi, tak? <laughs> Także no to mi się podoba, o to mi właśnie chodziło, żebym był widziany. Także dzięki. No hejka, hejka, witam. Bejtujesz. No ja nie wiem, może, może i tak. Masz suba, dzięki. dwadzieścia głosów, proszę Państwa. Dzisiaj, jeżeli jesteście dla osób, które weszły pierwszy raz na mojego live'a, no to tutaj zwykle jest jakiś temat, tak? Rozmawiamy o różnych tematach, na przykład o biznesie, o studiach, o szkole, edukacji, stylu życia i o służbie zdrowia. <laughs> Bo służba zdrowia to jest moja taka dziedzina, w której jestem wyuczony, tak? Jestem specjalistą zdrowia publicznego z wykształcenia, jeżeli to kogoś interesuje, więc yy, mam jakieś tam kompetencje na ten temat, ale nie chcę się chwalić, bo to żadna, żadna chwała, żadna zasługa. No ale z tego też tytułu, a może bardziej z doświadczenia, no to czasami tutaj takie tematy poruszamy. No ale dzisiaj tematu nie wymyśliłem. No to właśnie jest, to jest genialne, że ktoś mnie widzi. O to mi chodziło. Ile, ma, ile, ile mam lat, to tak jak na, zawsze na to samo, na to pytanie odpowiadam w ten sam sposób. Nie, nie ujawniam <laughs> ile, ale zgadywać można. Przy czym niekiedy można wywnioskować, bo mówię o różnych yy, no, rzeczach z przeszłości, które na przykład pamiętam. Albo że gdzieś tam byłem, kiedyś tam, to można tak wyliczyć. Jakby ktoś chciał, to by wyliczył, ile mogę mieć. Ale się jakoś tam nie, nie chwalę, także nie udzielam tej informacji. A to, a, bo widzicie, co się dzieje? Bateria siada. No zaraz, zaraz, momencik, momencik, jeszcze nie czas. <clears throat> O, widzę, widzę już dużo Państwa jest tutaj na moim telefonie, siedzi sobie bardzo pięknie. Jestem, jestem mile zaskoczony. A tu przede mną szkółka. Szkółka. Tutaj było gimnazjum kiedyś. A teraz jest podstawówka. A teraz w ogóle jest już zamknięta, bo jest taka godzina, że Szkółka, szkółka z Poznania. O! To ja byłem w tym mieście, prze, przejeżdżałem koło Poznania w zeszłym roku autostradą, czy tam jakąś tam, nie wiem, ekspresówką koło Poznania, natomiast w Poznaniu byłem. Byłem kiedyś w Poznaniu, ale to było dość dawno temu i słuchajcie, był w Poznaniu taki sklep. Ym, właśnie, co to był za sklep? Tam były jakieś takie egzotyczne, egzotyczne jakieś wyroby i kupiłem sobie taki wietnamski kapelusz, słuchajcie, z takiej trzciny. Ja go miałem bardzo wiele lat, kapelusz. I nie wiem, co to był za sklep. Już bym na pewno nie trafił. Ale byłem wtedy w Poznaniu i właśnie stamtąd ten kapelusz przywiozłem. W rynku, w rynku był ten sklep. W poznańskim rynku. Także to była, to jest moje wspomnienie z Poznania. Mam zdjęcia stamtąd jakieś tam, ale to mówię dawno temu. Także, ale dobrze wspominam ten Poznań. To znaczy na tyle, ile widziałem. Ratusz widziałem, rynek cały, to fajnie było. Tak. Ja jestem z Gniezna, Gniezna, Gniezna. Yy, nie byłem nigdy niestety w Gnieźnie. To jest, widzicie, a przejeżdżałem, a przejeżdżałem. W dwa tysiące dwudziestym roku chyba przejeżdżałem bardzo blisko Gniezna. Bardzo blisko, ale nie byłem w samym mieście. Widziałem kierunkowskazy na Gniezno, zjazd w prawo na Gniezno. <laughs> No ale nie, nie dane mi było zawitać. Może kiedyś. Ja tam czasem jeżdżę w te rejony, tak? Może kiedyś zawitam do Gniezna. Co parę lat tam mi się zdarza jechać. Bardzo lubię te tereny, także to jest mój ulubiony kierunek w Polsce, można powiedzieć. Tam właśnie w, na północ, nie? W stronę Pomorskiego. Tam gdzie no za Poznaniem Piła, Pilskie województwo dawne, potem Bydgoskie dawne. No i do samego, do samego morza. Do województwo gdańskie dawne i tak dalej, i tak dalej. No nawet nie, niektóre to nie wiem, czy to gdańskie, czy to bydgoskie jeszcze. No, a jest z Jarosławca. Ja nigdy też nie byłem w Jarosławcu. Oj, to jakbym miał wymienić, gdzie nie byłem, to bym wymieniał dużo. Mogę wymienić, gdzie byłem. <laughs> Chociaż to też by trochę zajęło czasu.
Słuchajcie, mamy dwadzieścia pięć głosów, bardzo fajny wynik, to jest połowa rekordu, także jak na ostatnie dni, ostatnie tutaj to jest bardzo dobry wynik, żeby dwadzieścia pięć głosów było. Piękna sprawa, to mi się bardzo podoba. Re-, rekord głosów w ankiecie to był z dwa tygodnie temu. <laughs> Taki rekordzik. Na wakacjach. Już na wakacjach, to nieźle. To już masz wakacje. To jest. Ja już dawno wakacji nie miałem, niestety. Tak to jest. Teraz były takie krótkie wakacje majowe, nie? No. Co jest z tą ostrością? No, także. Ale bywam troszeczkę raz na, można powiedzieć, raz na kilka lat wybieram się gdzieś w Polskę, tak? Gdzieś tam jadę. <clears throat> Także przez Bydgoszcz jechałem, bardzo mi się podobało, ale to było w nocy i wiecie, w nocy wszystko jest podobne, każde miasto jedno do drugiego. O. Mamy dwadzieścia sześć głosów, proszę Państwa, bardzo ładny wynik. No, ale no do, do rekordu jeszcze daleko, ale myślę, żebym tak tutaj posiedział, pojeździł jeszcze. Mogę tak do rana jeździć, ej, będę do rana jeździł. Wezmę sobie coś do picia, tylko i będę tak śmigał do dwanaście godzin, słuchajcie. dwanaście godzin będę latał tym rowerem po, po, po okolicy. Co wy na to? Dam radę czy nie? dwanaście godzin rowerkiem. Ja już, tu, ja już to kiedyś właśnie proponowałem, ale zwiększają zasięgi. Wrzucałem je codziennie po prostu, tak. Nawet, nawet sobie ustawiałem, planowałem sobie publikacje, tak? Tam co, co trzy godziny, czy tam co dwie, czy tam co cztery chyba. Co cztery godziny, no co ja mówię, sześć osób. I to działa, dużo wpada subskrypcji, chociaż jest takich pustych, nie? Ale zawsze to lepiej wygląda. No i tego, i, ale znowu to też nie jest do końca też dobre, bo jak są puste subskrypcje, to algorytm to widzi, że nie, nie jesteś oglądany, nie? I to jest problemem. Pam, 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 pam. No może pojedziemy tutaj.
No cześć, cześć, witam. Także short, shortsy się opłaca wrzucać. One właśnie troszeczkę nakręcają oglądalność. Tylko mówię, jeżeli masz dużo subskrypcji, a małą oglądalność, to algorytm to widzi. I on wtedy zdaje sobie sprawę z tego, że to są puste shortsy, puste subskrypcje. Więc, więc to jest trochę słabe. No ale trzeba jakoś działać, nie? Ja na przykład też robię, robię, robię coś takiego, że jak są shortsy, mm, które się nie oglądają, tak? Bo to bywa tak, że algorytm wypromuje wam shortsa jakiegoś do kilku tysięcy czy tam więcej. No to jest fajnie, a jeżeli są, a są takie, które mają, nie wiem, dziesięć wyświetleń, no to wtedy go wywalam i wrzucam na nowo. Taka zasada jest. Taka jest zasada, żeby to, wiecie, jakoś ogarniać. No ale to tak czy inaczej najważniejszy jest content, tak? Bo to, bo to ja jestem przekonany o tym, że można strasznie dużo wrzucać i też się nie rozwinąć, tak? No, dobra, słuchajcie, mamy trzydzieści głosów w ankiecie. To oznacza, że to jest połowa rekordu. No już dzisiaj dalej nie dociągniemy, dlatego że bateria mi pada. Chociażbym jeszcze tu po, pojeździł z Państwem, ale yy, no muszę, muszę po prostu, bo to padnie mi telefon i się wyłączy wszystko, tak? <laughs> Ale dzisiaj jest piękna, nie wiem czy się, czy mówiłem cześć, jakby co to cześć. Yy, no, ale jest piękna frekwencja dzisiaj, cały dzień, tak jakoś YouTube dzisiaj się sprawuje dobrze. Algorytm. No, także w zasadzie, słuchajcie Państwo, w zasadzie kończę, chociaż jeszcze dobra, nie, dociągnijmy jeszcze chwilę. Która to jest godzina, bo ja nic nie widzę, kurde. Dobra, to jeszcze zrobię kółeczko. No i tak to jest, widzicie, z YouTube'em, nie? YouTube to jest takie kapryśne dziadostwo. <laughs> Można tak powiedzieć. Jeżeli chcemy budować jakąś markę swoją, a tylko to gwarantuje powodzenie, tak? Na, jako nasze, nas jako twórcy, nazwijmy to.
Jeżeli chcemy budować markę nas jako twórcy, to musimy się opierać na różnych źródłach, tak? Nie tylko na YouTubie, bo to, to jest mało. Ten YouTube zresztą w pewnym momencie, wiecie, wszystko się może zdarzyć. YouTube'a zlikwidują. Wiesz, w pewnym momencie tak może się stać, tak? Że YouTube zniknie w ogóle. Nie będzie go. Takie rzeczy się dzieją w internecie. Nie wszystkie media, chociaż YouTube to jest, to jest kopalnia pieniędzy, tak? Dla, yy, dla właścicieli tej, tego, tego portalu, więc nie przypuszczam, żeby on się tak po prostu zamknął, tak? Chyba że, chyba żeby weszła jakaś siła konkurencyjna, która by spowodowała, że YouTube się nie będzie opłacać, ale ja nie jestem przekonany, czy to jest możliwe. No wszystko jest teoretycznie możliwe, ale póki co taka siła się nie pojawia. Nie ma konkurencji dla YouTube'a realnej. TikTok niby, ale nie do końca. Nie do końca. No. Także ja tak obserwuję tego YouTube'a od bardzo wielu lat, także o kurczę, widzicie? dziesięć procent bateryjki mi zostało. Obserwuję YouTube'a od bardzo wielu lat i zaobserwowałem właśnie to, że odkąd pojawiły się duże pieniądze w ogóle w internecie, to się wszystko to bardzo po pierwsze rozwinęło, a po drugie bardzo nabrało pewnych ograniczeń, tak? Jeżeli chodzi o wolność słowa na przykład, tak? Ale to, to jest temat na inny, inny raz. No ale rozwój, rozwój nastąpił, no tam gdzie są pieniądze, przy czym to nie zawsze idzie w dobrą stronę, tak? Bo często e, pieniądze dzą się tam, gdzie jest bardzo marny content, tak? Marny, bardzo marny. Marnej jakości. No ale różnie bywa, to wiecie, to. To wszystko jest takie, no wszystko jest złożone tak naprawdę. W ogóle nasze czasy są, niby, niby wszystko jest, y, ogólne zasady funkcjonowania są takie, jakie zawsze były, tylko że świat jest taki, wiecie, pokomplikowany różnymi rzeczami. Nasze życie jest takie w drobiazgowy sposób rozdrobnione, drobiazgowy, znaczy rozdrobnione po prostu znacząco. Pełno zagadnień w naszym życiu takich jest, które trzeba ogarniać. No i to kiedyś było, kiedyś było troszeczkę prościej, bym powiedział, ale czy lepiej, to też nie wiadomo. Może nawet i nie lepiej, może gorzej. Nie wiem. No, także trzydzieści jeden głosów, proszę Państwa, nasza ankietka powoli dobiega końca. Teraz zobaczymy w ogóle, udostępnimy sobie tą ankietę, zobaczymy, jak głosowaliście. Pyk. No i co widzimy? No takie Prawie pół, pół na pół mamy. Tak, wieje, czterdzieści siedem procent i pięćdziesiąt trzy procent, że nie wieje. No więc różnie w tej Polsce. W niektórych miejscach wieje, w innych nie wieje, ale znowu, wiesz, jest subiektywna może ocena, bo ktoś mógł zerknąć przez okno, nie do końca zobaczyć. No nie chcę sugerować, że ktoś kłamał, ale <laughs> mógł nie zauważyć wiatru. Tylko zerknął na dwie trzy sekundy, może to być niewidoczne, bo są powiewy na przykład co jakiś czas. <clears throat> A ktoś mógł na przykład uznać, że ten delikatny ruch liści to nie wiatr. No, różnie mogło być, ale to tak mniej więcej daje do, do myślenia. Interpretacja wyników jest ciekawym zagadnieniem. No, dobra. No jeszcze pociągnij jeszcze trzy, o, trzydzieści dwa głosy. No to jest fajnie, fajnie. Jeżeli, jeżeli głosów jest więcej niż minut na liczniku, to znaczy, że jest fajna aktywność. O, kotek. No. Nocny Wrocław, proszę Państwa, nocny Wrocław. No jutro jakiś temat wymyślę, bo to tak bez tematu to też tak trochę słabo, nie? Zasada jest taka, że musi powiedzieć jakaś treść, tak? Czy albo na przykład zwiedzanie czegoś, albo jakiś fajny temat do obgadania. No to jak jest temat, to nie trzeba nawet wiele pokazywać, tak? Ale musi być jakiś punkt zaczepienia, musi być jakaś... A ja zawsze chciałem, dawniej, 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 w bardzo dawnych czasach, yy, bardzo lubiłem robić audycje, ale wtedy nie było internetu, więc robiło się je na magnetofon. Nagrywało. I dzisiaj, słuchajcie, do dzisiaj mam kilka audycji yy, nagranych przeze mnie na taśmę magnetofonową. Jest ich bardzo niewiele, bardzo niewiele. Myślę, że na pewno są dwie kasety takie z nagraniami. Ja je nagrywałem dość dawno temu i chyba je opublikuję. Zgram je do komputera i opublikuję na YouTubie jako moje pierwsze audycje YouTube'owe. Jeszcze nie wiedziałem, że internet, w ogóle nie wiedziałem, nie wiem czy, ja nawet nie wiem, czy wiedziałem o istnieniu internetu. To było tak dawno temu. Nie wiem, internet już wtedy był, jakieś początki, ale czy w Polsce to nie wiem. Chyba tak, chyba raczej był. No, nie wiem zresztą, podejrzewam, że mógł być już. Ale kto to wie. Dobra. Kończymy trzydzieści... A nie, bo to trzydzieści cztery głosy. Kurde, ja nie, ja nie dowidzę. Słuchajcie, trzydzieści cztery głosy. Myślę, że... Dobra. Dobra, kończymy ankietę. trzydzieści cztery głosy. czterdzieści siedem procent na tak, pięćdziesiąt trzy procent na nie. No, ładny wynik dzisiaj. No, pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiam z Wrocławia. Ale też kończę. Także bardzo dziękuję wszystkim za wizytę, dziękuję za aktywność, za udział w ankiecie, za wypowiedzi. No i fajnie, że odwiedziliście tak dzisiaj mojego live'a. Także do następnego. Live robię codziennie, zwykle w godzinach popołudniowych i wieczornych. Także zapraszam. No na razie.